No i git. No i teraz mogę jechać dalej. <clears throat> Jezus. Moje ból gardła mnie dobija. Łap to. Nie! Nie, to niesprawiedliwe, Boże! Ty widzisz i nie grzmisz. Dzień faili, czy co? Co jest ze mną? Wytyfy. Nie bierz tej apteczki, ona jest opętana. A, to było fajne całkiem. Nienawidzę tych mostów. No, jakieś nawiedzone, patrzcie. Bum! Co to miało być w ogóle? <laughs> Dobra. O matko jedyna. Coś czuję, że ten drugi odcinek minie na tym, że, że będę, no, próbowała to, tą trasę całą przejść. Zobaczymy. Kolejny checkpoint. Szkoda, że ich na trasie nie ma. Tak jak tu. Jezus. Ty widzisz, naprawdę nie grzmisz. Dobra. Są kolejni. <clears throat> Tu się podnosi trochę poprzeczka. Później tą poprzeczkę będzie widać. I pewnie będziecie też widzieli moje faile, które się będą pojawiały w nie... nie tej... niezliczonej liczbie. <clears throat> Kurde. Co jest D T F, no? Zwariuję, a jak zwariuję, to przysięgam, że sobie krzywdę zrobię. Apteczki nie wzięłam i zobaczcie, teraz apteczki nie wzięłam, to mi się uda. Zawsze tak jest. Dobra. Jezus. Dlaczego? Dlaczego ja? No, już widać tą naszą poprzeczkę. O Jezu, nienawidzę tego, nienawidzę po prostu, nienawidzę. Bo jak te samochody, wiecie, się zabije tego kierowcę, bądź co kogokolwiek, co tam jest, te samochody mogą nas od razu zmiażdżyć. Więc pierdzielę, a na trudnym miałam to tyle faili. <laughs> Ja jeszcze więcej niż tu. Niż miałam do tej pory, o. Ja pierdzielę, no mówiłam, że Kazachstanu nie lubię, ale żeby tyle faili popełniać, to jest coś, po prostu coś niemożliwego w moim wykonaniu. Mój brat bardzo lubi Kazachstan, ja nie, nie znoszę go, nie wiem czemu. Jakoś coś, coś od mnie, od niego odpycha. Nie mroźny klimat, bo ja lubię zimę i w ogóle, ale coś po prostu jakoś coś, coś mi odpycha. Może to na końcu samym jakieś rozdgane, zakończenie levela, może nie wiem co, naprawdę. O Jezu.
Trzymajmy się może z dala od tego samochodu na razie. O Jezu, samochodów. Może liczba mnoga. Ciota, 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 ja tu się zmieszczę. Haha, mówiłam, że się zmieszczę. Jezus, won ode mnie. Nie, wjeżdżaj w to. Jezus! To się może źle skończyć, dobra. <clears throat> Udało się. Dobra, na szczęście to jest na motorze. Ojeja. No nie, dlaczego mi to robicie? To będą być po drodze jeszcze jakieś checkpointy, a nie. Coś jak zginiemy, to musimy wszystko od nowa robić. Bez sens, totalny. Dobra, nie, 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 nie zbliżaj się do niego. <laughs> Może co? Łaskawie. Łaskawa pani! Strzelaj do niego, ho, ślicznie. Jezus, dużo jeszcze was będzie. O, fuck! Nie chcę ginąć, nie chcę ginąć, ja chcę żyć. Ja chcę żyć! <laughs> Kurde. Właśnie o tym mówiłam. Pum. Dobra, mamy. Mamy tą apteczkę. Weź go zabij. Nie można strzelać. To jest apteczka. W sumie apteczki. A, złapałam! A, <laughs> on się odbił od drzewa. <laughs> Frajda. Wszystkich stuleci. Mam gdzieś tą apteczkę, bo zaraz zginę, nie chcę zginąć, chcę żyć. Dziękuję. I pięć minut skończyliśmy połowę, drugą połowę trasy. Świetnie. Tak może być. Bum. Ah, dziękuję ci. Normalnie. Larita, dziękuję. Mm, ten moment, którego niczym nienawidzę. Tu mi zawsze coś Lara odwala. Przeważnie. O Boże! Matko! Chcę żyć! <laughs> Dobra, i czy teraz mi trafi na pociąg? Pewnie wyliczycie, że nie. A ja liczę, żeby mi trafiła. Bum. Jeju. Jeju. Jeju, udało się za pierwszym razem. Dziękuję. A, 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 a. Udało się, udało się. Pić mi się chce, ale nie zdążę się napić. <clears throat> Marnie skończysz.
Wow. No zanosi się. O Jezus, zapomniałam. Tu pewnie jeszcze faile popełnię. Pff, co to tam na mnie, nie? O, wiedziałam, że strzałka w drugą stronę. Pić mi się chce, pić mi się chce, pić mi się chce. Nawiedzenie. Macie zafailowany level normalnie. A najgorsze jest to, że pierwszy raz tak źle mi szło. W legendzie. Po prostu niesamowite. Dobra, ja się napić muszę. A wy słuchajcie, co on pierdzieli do niej. Okej. Dobra. Wypiłam się gazowanej wody. Nie lubię gazowanej, bo ja nie. Nie wiem czemu. To się tak... O Jezu. Hopsaj. No ej! Nie odwalaj mi tu. Czy coś gdzieś tu trzeba skoczyć, czy do tyłu już? Ryzykuję, że do tyłu. No chyba nie jednak do tyłu. No dobra, nieważne. Tu mamy kolejny sekret. Jezus. Okej, okej. No ej! <laughs> Mam nadzieję, że nie ominęło żadnego. W ogóle teraz będzie już takie przydygane, przydygane miejsca, po prostu przerąbane, że po prostu nie chcesz mi się grać. Najchętniej bym skończyła. Ale jeśli chcę mieć ten le mieć level, Jezus, chcę mieć ten let's play z głowy, to muszę niestety przejść Kazachstan. I dalszą część. <laughs> Dobra. A jak będą faile, to nie, naprawdę nie wytrzymam. Ciekawe, ile z tego odcinków będzie. Już, już mnie ciekawi. To znaczy, to jest całkiem fajnie, jakaś fabryka czy coś mi się kojarzy. Aczkolwiek później będzie tak jakoś dziwnie, nie wiem. Nie podoba mi się. Podnosimy to. Podnosimy. Jakąś karteczkę podnieśliśmy. Dobra, yy, czekajcie, bo się zadygałam. O, świetnie. Daj apteczkę. Daj apteczkę, ty złodzieju. Tu chyba nie ma. Nie, tu nie ma. Jezus.
Hoplaj. Myślałam, że ją porazi. Dobra, udało się. Tu bym jakiegoś przeciwnika postawiła, takiego, wiecie, lepszego. O, fuck, nie zauważyłam tego! A nie jakieś, wiecie, tylko pułapki. Prawda, jakiś przeciwnik tu by idealnie pasował, moim zdaniem. Oczywiście tak nigdy się nie może stać. Porazi ją. Nie. <laughs> Dobra. Okej. Dobrze, że się udało. Świetnie. Jezus, dużo tego... Dobra, tu. I tu. Spuszczaj się. Lela. Lela. Ślicznie. Dobra, i teraz co to trzeba było zrobić? Aha. Ojeja. Świetnie. Udało się. Nie lubię tego momentu, bo mi to się praktycznie nie udaje jakoś doskoczyć. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu. Jakieś zawsze mam problemy. Pewnie znów będą te problemy. No dobra. Jezu, udało się. Jak się cieszę. Już to rozwal. Co ja się będę później męczyć. Jezu, schowaj to. Jezu, udało się. Świetnie. W sumie moment nie jest fajny, ale na upartego może być. Dobra. Tu coś jest. Nie? Może jednak nie. Dobra, tu gdzieś jest sekret. Zaraz po niego oczywiście pójdę. Pójdę po niego. Nie, bo to jest w drugą stronę kompletnie. Tu? Trochę przypuszczę, nie? Ale fajnie właśnie takie ukryte. Okej. Jezus. To się odwala. Świetnie. Pamiętam, jak pierwszy raz się głowiłam, jak tu dojść. Pff. To jest takie proste. Dobra. Było, nie było. Ja zawsze wiele faili popełniałam. Świetnie. Bum, czyki bum, czyki bum. Idziemy dalej, idziemy. Mogę dzisiaj ciszej mówić, może dlatego lepiej zrobię głośniej w programie. Okej. Ale jaką sprawę? <laughs> Słuchajcie, ja kompletnie zapomniałam. <laughs> Dobra, gdzie się teraz szło w sumie? Eee, nope. Dla mnie. Są, to są... Nie. Są jedne drzwi tylko. O, Jesus, jakiego ja faila popełniłam i gdzieżby? A, chyba tam. Zaraz zobaczymy. O, no czy się porąbało?
Jezus. Kiedy miałaby się zmienić kamera, to by się nie zmieniła. Idiotyzm. Lampka mi zgasła i nic nie widzę. Ślepa jestem. To chyba już mi szkodzi. Ej nie, serio, tu nic nie ma. And co teraz? Ej, słuchajcie, serio, co teraz? Ej, nie no, bez kitu. Wytyfy. A, okej. Okej. Nie było. Powinna to wyciąć w sumie. Palić się w wycinanie. Skróciłabym odcinki przez to. <laughs> Ale co teraz będzie? Ej, zostaw to. Wow, świetnie. Jesteśmy zarąbiści. Przejdę, przejdę ten kawałek i sobie zostawię resztę na później. Ej, czemu są lagi? O, co ty robisz? Gisz, Maciuro. <laughs> Jaka klęska, Boże. Ja, duby, duby. Dobra. W sumie sobie zapalę, co tam, nie? Dziwnie zabrzmiało. <laughs> Bum. Ślicznie. Powinien być checkpoint, nie wiem czemu nie ma. O! No właśnie, w takich wypadkach powinien być. Aha, spoko. Jezus. Jezu. Powinien być checkpoint. O! No widzicie, on zmienia kamerę. W ogóle nie powinno tego być. To się chyba powinnam spuścić, mi się wydaje. Oczywiście, że nie. <laughs> Okej. Warto było spróbować, chyba trzeba do tyłu się odbić. <sighs> Widzicie, jak ja kompletnie nie czaję Kazachstanu. No niestety. Znowu będzie dłuższy odcinek. No ale trudno, chcę to przejść, mieć z głową. No później jak to połączę? Wiecie, to z bossem tam. Myślę, że nie spoileruję, że jest boss, no bo na samym początku mówiłem, że praktycznie już teraz będą same bossy. Nie będzie praktycznie levelu bez niego. Chociaż nie, jeden jeszcze będzie bez bossa. Ale zarąbiście wkurzający. Mm, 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 mm. Dobra. Głupia idiotka. Dobra. Dobra, nieważne. Powinnam się do tyłu odbić. Co trzeba? Aha! Okej. Szybko! Pięknie poszło. Dobra, tu jest checkpoint i tak zostawiamy. Halo? Dobra, scenka.
Dobra.